Rytuał Ognista Podkowa Obfitości. Odkryj sekret Ognistego Konia, rytuał, który odmieni Twój rok. siedemnastego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku nadchodzi wyjątkowy czas, Rok Ognistego Konia, który zdarza się raz na sześćdziesiąt lat. To potężna energia, która może przynieść przełom w finansach, karierze i życiu osobistym, ale tylko jeśli umiesz ją odpowiednio ukierunkować. Ogólny zarys rytuału Ognista Podkowa Obfitości to po prostu wysłanie swojej intencji. Jednak sama świeca, karteczka i ogień to dopiero początek. Prawdziwa moc tkwi w szczegółach, których nie znajdziesz w ogólnodostępnych opisach. Jeśli chcesz poznać pełną, szczegółową wersję rytuału krok po kroku, z dokładnymi formułami słownymi, odpowiednim ustawieniem świec i tajemnymi składnikami, które wzmacniają działanie, odbierz dostęp w wyjątkowo niskiej cenie. Co zyskujesz? Po wykupie dostępu otrzymasz prywatną wiadomość tylko dla Ciebie. Znajdziesz w niej kompletny plan działania, który poprowadzi Cię przez ten rytuał i pomoże otworzyć drzwi do obfitości na cały nadchodzący rok. Nie przegap tej okazji. Ognisty koń galopuje tylko raz na sześćdziesiąt lat, wskocz na jego grzbiet i pozwól mu ponieść się w stronę bogactwa. Ostatnio ognisty koń był w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku. Lata ognistego konia kojarzą się ze śmiałymi działaniami, impulsywnością i przełomami. Rytuał przeprowadzasz samodzielnie według wskazówek zawartych w planie działania. Jeśli chcesz przyciągnąć ognistą moc obfitości na ten rok, to ruszaj galopem ku swojemu przeznaczeniu. Pamiętaj! Ten rytuał Ognista Podkowa Obfitości możesz wykonać w terminie od siedemnastego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku do trzydziestego marca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Cena za ten rytuał jest tak niska, aby jak najwięcej osób skorzystało z jego mocy. Link do rytuału znajdziesz w komentarzu pod filmem oraz na mojej stronie internetowej. Zapraszam do skorzystania z rytuału. Dobra Dusza Anna.